Witajcie panny. To jest czytanie dla Was na miesiąc październik 2025. Karty są już potasowane, ja jeszcze tylko tak ruszę energetycznie <laughs> dla Was. No i zobaczmy, co tam w tle. Pustelnik, czyli Wasza karta, siła, moc i śmierć, zmiany. No dobra, to w takim razie energia miesiąca października dla Was. Królowa Mieczy. Co odchodzi do przeszłości? Umiarkowanie. Co jest w podstawie tego czytania? 5 mieczy. Co macie w sercu, w głowie? Paź kielichów. Wasza energia w tym czasie. As buław. Energię z zewnątrz. Paź mieczy. Najbliższa przyszłość. Gwiazda. Pięknie. Jaką macie wskazówkę na ten czas? Wielka kapłanka i 8 kielichów. Ok. Co mamy na wyjściu? Król pentakli i 4 miecze. Z czym możecie mieć kłopot w tym miesiącu? No dobra, ok. No drogie panny, <laughs> co ja tu widzę? Widzę, że w tym miesiącu logika, jasny umysł, widzenie faktów będzie miało fundamentalne znaczenie dla waszych dalszych ruchów. Królowa Mieczy jest niezależna, jest sama, jest rozwiedziona lub rozstała się z kimś. Jest to osoba chłodna, sarkastyczna, z dużym poczuciem humoru też na własny temat. Tu widzimy kobietę, która szuka, no, jest na takim balonie, który mają wynieść, tak, z sytuacji, w której się znajdowała do tej pory. I ona patrzy, słuchajcie, przez lunetę, wytycza sobie nowe szlaki, wytycza sobie nowe cele, w których będzie panował spokój. Przede wszystkim chroni siebie, swoje serce i swoje potrzeby. Więc wiele panien może mieć taką postawę w tym miesiącu, że dba o siebie, tak? Zachowuje pewien umiar, spokój, powściągliwość, chłodny umysł i szuka rozwiązań takich, które byłyby dla niej najbardziej bezpieczne i budujące.
W podstawie mamy, kochani, 5 mieczy. Kłótnie, porażki, rozstania, rany zadawane sobie nawzajem zupełnie w sposób irracjonalny. Albo ktoś was tak poranił, albo nawzajem się tak poraniliście, że teraz powodem tego jest, czy skutkiem tego, właściwie nie powodem, jest szukanie jakichś nowych rozwiązań, ale już na chłodno, już nie emocjonalnie, tak? Bo w waszym sercu i w waszej głowie panują bardzo piękne energie, kochani. Takie świeże, takie, że jesteście gotowe na to, co nowe, że jesteście otwarte na to, co nowe, że jesteście otwarte na to, co przyniesie wam złota rybka, na spełnienie własnych marzeń, na spełnienie własnych życzeń. To jest bardzo świetnie, kochani, w tej sytuacji, bo ta energia będzie was tylko wznosić do góry, tak? Za wami już jest jakiś spokój, jakaś harmonia, jakieś takie umiarkowanie i czas po prostu na nowe rozdanie, czas na nowy ruch. I pięknie, bo wy się jawicie w energii asa buław, czyli wy bierzecie tę buławę do ręki i ruszacie po swoje, po prostu działacie we własnym imieniu, we własnym interesie tylko i wyłącznie. Energie z zewnątrz sprzyjające wam, przychodzą do was dobre wiadomości, wiadomości, które wiele wam wyjaśnią, które pozwolą wam łatwiej działać, kreować w sytuacjach, na których wam zależy, tak? Tu energie zewnętrzne przychodzą wyjaśnienia, rozwiązania, ważne wiadomości, które mogą wam pomóc właśnie w dalszym działaniu i kreowaniu tego, na czym wam zależy. Wasza przyszłość najbliższa, spełnianie marzeń, kochani. Wiara i zaufanie w to, że wszystko jest możliwe, że będzie tak, jak sobie to wymyśliliście. Wskazówka. Jesteś na tyle mądrą kobietą czy mądrym mężczyzną, droga panno. Twoja wiedza jest tak głęboka i tak połączona z wszechświatem, nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Użyj tej mądrości do tego, aby zrezygnować z rzeczy, które cię już nie satysfakcjonują. Odejdź od miejsc, od ludzi, od rzeczy, które cię nie wypełniają, które cię nie budują, które nie powodują, że ci serce po prostu galopuje z radością, że twój umysł jest pobudzony, czysty, kreatywny. Odejdź od takich miejsc, od takich ludzi, którzy cię nie rozwijają, którzy nic ci nie dają. Na wyjściu masz piękną energię Króla Pentakli, czyli bezpieczeństwo, komfort finansowy zapewniony, tak? To możemy być tego pewne. I wy, i ja. <laughs> Czyli macie zaplecze finansowe, macie poczucie, że jesteście absolutnie tutaj w dobrobycie, w komforcie i niczego wam nie brakuje. I to wam daje szansę na to, żeby chwilę odpocząć, zrelaksować się, poświęcić ten czas sobie z przyjemnością, na jakieś masaże, na jakieś spa, Po to, żeby uleczyć to serce, które tu zostało Wam wyrwane z piersi, a może Wy sobie sami wyrywacie, to naprawdę to trudno powiedzieć, bo to czasami oczywiście z reguły pięć mieczy dotyczy jakiejś porażki, którą wyście poczuli, tak? Ale to <laughs> ona mogła być równie dobrze, że tak powiem, w Waszej inicjatywie. Z czym możecie mieć problem w tym miesiącu, żeby uspokoić myśli, żeby nie nakręcać tych dramatów, żeby nie kręcić tej spirali jeszcze większego nacisku, jeszcze większego niebezpieczeństwa, jeszcze większego lęku i strachu, niż jest to potrzebne. Dziewięć mieczy mówi o własnych ograniczeniach, które nakładacie na siebie poprzez własne myśli. Możecie dużo, możecie dużo więcej, ale no musicie poradzić sobie z tymi nieprzespanymi nocami, galopującymi myślami, które tylko nakręcają tą atmosferę w bardziej dramatyczną, bardziej przerażającą i bardziej niekomfortową dla Was. Okej. No dobra, dopowiedzmy sobie do tych kart. Zobaczmy, co tutaj będzie jeszcze w dalszym rozkładzie. No, królowa mieczy i rycerz denarów. A więc powolutku robicie plan, robicie schemat, w jaki sposób dojść z punktu A do punktu B, żeby w przyszłości osiągnąć to, na czym Wam zależy. Wiecie, że macie na to dużo czasu, że nie musicie się śpieszyć, że nie ma się co raptownie zrywać. Ważne, żeby ta inicjatywa urosła najpierw w umyśle, w głowie, a potem pomalutku zjeść tego słonia po kawałku, tak? Okej, pięć mieczy. No właśnie, tutaj chyba jakieś mieliście potyczki z bardzo nieodpowiedzialną osobą, która jest trochę złotousta, opowiada o sobie różne przedziwne historie. Bardzo romantyczna, bardzo... Może była droga waszemu sercu. No i tu dochodzi do diametralnej zmiany. Tu jak gdybyście zrozumiały, albo może w tym miesiącu zrozumiecie, że to już trzeba zmienić w ogóle punkt widzenia na tą sprawę. Że tu już nie ma co dalej wojować, tu trzeba się z tego uwolnić jak motyl z kokona, tak? Dzięki temu, że ruszacie do przodu, że zaczynacie, szukacie swojej własnej ścieżki, swojej własnej drogi, robicie swoje plany i teraz tak, macie do wyboru dwie ścieżki, dwie drogi. Będziecie się zastanawiać, jaki sposób, jaka droga, jaki plan działania byłby najlepszy, najskuteczniejszy. Będziecie na to bardzo otwarci, bardzo chętni do współpracy tutaj ze Wszechświatem, więc bardzo fajowo. Paź mieczy i kochankowie. No widzicie, przyjdą jakieś informacje, jakieś rozwiązania, które pomogą Wam łatwiej podjąć jakieś decyzje, czy dotyczące Waszego związku, czy też w ogóle jakiegokolwiek decyzji która no do tej pory, że tak powiem, biła się z własnymi myślami, <laughs> we własnym wnętrzu. Łatwiej będzie Wam podjąć jakąś decyzję, pójdziecie za głosem serca, ale mówię, te wiadomości, które przyjdą z zewnątrz, te informacje, które dotrą do Was, pomogą Wam w tym wyborze właściwej drogi, właściwej ścieżki. Gwiazda. No słuchajcie, gwiazda, bo gwiazda i koniec. W październiku ta gwiazda świeci dla Was bardzo pięknie. Kochani, nie traćcie wiary, nie traćcie nadziei, wierzcie w swoje marzenia. Pamiętajcie, że to, co wymyślicie sobie we własnym rozumie, własnej duszy, ma prawo i się spełni, jeżeli tylko zaufacie, że jest to wasze marzenie i że bardzo tego chcecie i będziecie za tym podążać, nie ugięci, tak? Super, super, hiper. No właśnie, i tutaj macie zapewnienie zwycięstwa, sukcesu, jeżeli użyjecie tej własnej mądrości wewnętrznej do tego, aby w końcu zrezygnować z pozornego komfortu, który jest, który wam daje, nie wiem, albo jakąś pozycję, albo jakieś poczucie bezpieczeństwa, bo boicie się tej drogi dalszej albo konsekwencji z własnych decyzji. Tutaj ta decyzja musi być podjęta. Odchodzę od rzeczy, które mnie już nie satysfakcjonują, nie wypełniają, które mnie nie budują, które mnie nie podtrzymują, nie wspierają. I w tym tutaj wszechświat widzi ewidentnie sukces i zwycięstwo, tak? Nad samym sobą, też nad swoją słabością. No proszę. Paź kielichów i rydwan. Ruszam po swoje, ruszam w podróż życia, ruszam za swoimi marzeniami, ruszam za nowym człowiekiem, na którym mi zależy, idę w nową randkę, idę w nową znajomość. <laughs> No fajowo. I tu na wyjściu macie waszą energię pustelnika. Zobaczcie, to jest piękne wytłumaczenie tej karty. Siedzi starszy człowiek i przygląda się swojemu, ogrzewa swoje serce, przyświeca swojemu sercu, patrzy w swoje serce, działa według tego, co czuje. Wie, jak wielka, silna moc tkwi w jego wnętrzu, w jego doświadczeniach, w jego lekcjach. Ewidentnie tutaj będziesz proszony w październiku, będziesz proszona, proszony, droga panno, aby odizolować się od hałasu, od kłótni, od porażek, od ścierania się z kimś, kto no po prostu drenuje was od wewnątrz, tak? Po to, żeby sobie odpocząć, po to, żeby ugruntować sobie tą pozycję komfortu i bezpieczeństwa dla siebie, przede wszystkim dla siebie.
No, zrób porządek z tymi myślami. Tu trzeba definitywnie się odciąć od tego, nauczyć się inaczej myśleć, nie bać się osądów, nie bać się opinii, uspokoić ten umysł, żeby ochronić siebie w tym wszystkim. Zdecydowanie. Okej. Wiecie co, mam wrażenie, że wyście zrobili jakieś kroki, poczyniliście coś, żeby na miękko coś załatwić, żeby coś naprawić, żeby coś zgodnie razem ruszyć w jakimś jednym kierunku, ale chyba to się nie sprawdza i chyba to nie jest, że tak powiem, właściwe rozwiązanie. Dlatego trzeba by było spróbować innej taktyki, ale przede wszystkim myśleć o sobie i myśleć o celowości tego, za czym wy podążacie, a nie co będzie dobre dla was obojga, albo dla waszej rodziny, albo dla waszego domu. Musisz myśleć o sobie, droga panno, definitywnie. Zobaczmy, co jeszcze tutaj dla was przewodnicy duchowi chcieliby przekazać. Zobaczmy, jaką informację. Strażniczka powietrza. No właśnie, zmień swoją perspektywę, zmień swoją perspektywę myślenia na jakiś temat. Być może masz zbyt skostniałą, konserwatywną postawę wobec sytuacji, w której się znajdujesz. Pora, żebyś przełamał, wyłamał w tej konstrukcji szparę, żeby tam się dostało światło, żeby się dostało powietrze. Trudna, jak gdyby trudna droga, tutaj twoi przewodnicy cię namawiają, w ogóle twoi przodkowie. Zmień swój sposób działania i myślenia, bo to, co robisz do tej pory, nie działa, wręcz przeciwnie. Nie uleczysz i nie uzdrowisz niczego, dopóki nie zmienisz sposobu myślenia, patrzenia i widzenia jasno i klarowniej. Przestań siebie oszukiwać też na jakiś temat i przestań się karmić jakimiś pozornymi, maleńkimi sukcesami, twierdząc, że to będzie już lepiej. No nie. Pora na to, żeby się uniezależnić. To jest Królowa Mieczy, kochani. To jest dokładnie ta sama energia, którą macie tutaj w tarocie. Myśl logicznie, widzisz fakty, uwolnij się od tej sytuacji, od tej relacji, od tego, co cię zatruwa, co ci zabiera energię, co cię drenuje, co cię wypala.
Myśl o sobie, przede wszystkim o sobie, o tym, żeby siebie ustawić w komfortowej sytuacji. Nie patrz już na konsekwencje tego, co inni powiedzą, na opinię, bo Królowa Mieczy nie boi się osądów i opinii, ona ma to w nosie. Ona robi tak, jak chce i myśli tak, jak chce, jasno, klarownie, czysto, bo widzi, jakie są fakty i wie, czego broni i wie, za czym idzie. I o to jesteście, drogie panny, proszone. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do następnego czytania. Pa, pa.